Ale dobrze, bo wiesz co, chcieli go zdyskwalifikować za niestawienie się do weryfikacji, a on już walczył wcześniej.
Seniorzy białe pasy 8, 2, 300.
Kogo? Marcelo.
Marcelo?
Karol Boszkuc, Adrian Ulmowicz.
Tak, walczył wcześniej, a później druga kategoria.
Piotr Kaszta, Berserkers Team Veganza Racibórz, Masters, białe niebieskie do 88,3.
O dobra, sorry. Sorry, Marcelo.
Seniorzy białe pasy 70 kg, Patryk Budnik, Gracie Barra Poland Team Draculino oraz Maksymilian Wojcieszek, Rio Grappling Club Częstochowa, proszeni są do weryfikacji.
On do baseballa się tak będzie chciał podkręcać.
Seniorzy białe pasy 8, 2, 300. Karol Boszkuc, Adrian Ulmowicz.
Łokcie w środku, łokcie w środku, dobrze. Dobra, Marcelo przegrywa.
Seniorzy białe pasy 7-6. Piotr Czajkowski, Dragon's Den, Artur Andryszkiewicz, Strefa Walki. Piotr Czajkowski, Dragon's Den, Artur Andryszkiewicz, Strefa Walki.
Do weryfikacji zapraszam Jakub Błaszczak, Gracie Barra Poland i Mateusz Szczypczyński, Rio Grappling Club.
Dobrze.
Seniorzy niebieskie pasy 88 300.
Chyba przegrywa 2-0. Tamten taką pułapkę na niego założył.
Seniorzy niebieskie 8, 2, 300. Roger Kasperowiak, Berserkers Team i Aleksander Popko, Alians.
To co?
Marcelo przegrał.
Przegrał. Poddanie?
Tak.
Co było?
Duszenie.
Maksymilian Wojcieszak, Rio Grappling Club Częstochowa, seniorzy białe pasy 70 kg, proszony do weryfikacji.
Mógłby sweepa trzasnąć. Żeby wyrównać punktowo.
Pocałował go.
Slama zrobił? Nie wiem, jak to jest, nie znam się na przepisach.
Bartosz Tomyślak, Alians, Master, białe niebieskie do 88,3, proszony jest na weryfikację.
Dobrze! I na dosiad. Kurwa, niech mu tam wejdzie. Kurwa.
Balachę pociągnął.
To co?
No nie, dobrze.
Ale zdobył jakieś punkty?
O, będzie balach.
Seniorzy białe pasy 70 kg. Daniel Waluś, Oktagon Team, proszony jest do weryfikacji.
Ciekawe, czy nagrałem.
Widzę, że Wojtek, ty przestań pić, bo wątroba ci puszcza.
Jeszcze nic nie piłem, raz tylko.
Teraz Adrian od.